W końcu zdobyliśmy trzy punkty. Dzisiaj może widowisko nie byłoby tak porywające. Jednak mówię, trzy punkty najważniejsze, dopisujemy do naszego konta. Ostatnio graliśmy może widowiskowo dla kibica. Dzisiaj troszeczkę mniej, ale to najważniejsze, że wygraliśmy.
Prawda?
Akurat paradoksalnie ćwiczyłem trochę takie uderzenia ostatnio na treningach. Szczęście moje, że dzisiaj to wpadło. Cieszę się z tego, bo to troszkę poderwało zespół do walki, bo po straconej bramce troszeczkę jakby opadliśmy z sił, troszeczkę brakowało wiary w zwycięstwo, no i to pomogło nam wszystkim w odbudowie naszej psychicznej, no i później układało się to coraz lepiej. To znaczy może tak, meczy było sporo, tylko że ten akurat był okraszony bramką, no i asystą. Cieszę się, że, że w końcu wygrywamy, nie, nie liczyć tam jakieś popisy indywidualne czy coś w tym stylu. Najważniejsze to, że mówię, zwyciężamy, a musimy naprawdę zdobywać punkty, bo ostatnio nie wyglądało to najlepiej punktowo, bo mówię, gra wyglądała całkiem dobrze, jednak brakowało, mówię, tych punktów, dziś trzy i to bardzo ważne, bo na, na terenie przeciwnika, który <laughs> na pewno ma inne troszeczkę aspiracje niż my, ale no co, pozostaje się cieszyć z tych trzech punktów.
W sobotę mecz w Grudziądzu, wreszcie odczarujecie tą grudziądzką murawę, padnie pierwsza bramka.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że padnie pierwsza bramka i padną trzy punkty w pierwszej lidze w końcu.